Wydarzenie tutaj nie chciało wypalić, więc czekam, odezwijcie się. Napisałam tam na tym wydarzeniu, że jak nie wypali w tym wydarzeniu, to wejdź na ten główny kanał. Także czekam, aż ktoś tu się pojawi i będę zaczynać nasze spotkanie. Jedno z pierwszych właśnie. Kochani, jeszcze nikogo nie ma. Napiszę tutaj na czacie, że jestem na głównym kanale. Jak ktoś się pojawi, to proszę, żeby napisał mi, czy jest wszystko w porządku, czy mnie widać. Jest jedna osoba, to proszę napisz mi, czy mnie widzisz, słyszysz. No bo to wydarzenie zaplanowane mi nie wypaliło po prostu. Napiszcie mi tutaj, widzę, że jest czat aktywny. Ja sobie tu wejdę na swój profil i sobie jeszcze tutaj będę podglądała to. O, jest coś tutaj na żywo. Po prostu uczę się tego. O, jest, udało się, udało się. Widzę siebie. Może będę widziała też czat. Także, bo czas już nam leci, już 7 minut tego spotkania, więc są dwie osoby. O, ktoś powiedział cześć. Fajowo. To Monika, słyszysz mnie, widzisz dobrze? Mam mikrofon. Daj mi znać, czy mnie widzisz, czy słyszysz. Kochani, witam Was serdecznie też w moim takim projekcie tutaj mindfulnessowym z miłości do uważności. Czy słychać i widać dobrze. Będziemy się tutaj zbierać, ja kilka słów powiem. Chciałabym w ogóle się spytać Was, czy Wy kiedykolwiek ćwiczyliście uważność? Napiszcie mi. Czy ktoś z Was już ma takie doświadczenie w ćwiczeniu uważności? Czy już ktoś z Was ćwiczył uważność? Czy medytowaliście kiedyś? Napiszcie mi tutaj i napiszcie mi, skąd jesteście, jak możecie. Tak szybciutko, bo będziemy przechodzić do rzeczy, bo najbardziej interesuje mnie to, jak będziecie reagować po tej wizualizacji. Jak będziecie się czuć, mieć jakie wrażenia. Tego jestem najbardziej ciekawa. A, Monika, próbujesz. Dobra, fajnie, fajnie. Cieszę się. Ja powiem, że uważność Ten wspaniały tytuł przyszedł mi tak nagle, Z miłości do uważności, bo powiem Wam, że ta droga moja taka do tych prowadzenia zajęć uważności była bardzo naturalna. Dlatego, że całą sobą czuję i wiem, że ta uważność nasza szalenie ogromne ma znaczenie we wszystkim. W każdej zmianie, w każdym podążeniu do celu, czy to będzie manifestacja, czy to będzie relacja ze sobą, tak ogromnie ważna, czy relacja z kimkolwiek, więc ta uważność jest istotna w tym, aby te nasze stany rozpoznawać, żeby wiedzieć, co się z nami dzieje. Jest to bardzo ważne narzędzie. Także widzę, że jest 6 osób. Powiedzcie mi, czy wy wszyscy mnie dobrze słyszycie? Czy ćwiczyliście już kiedyś uważność? Zachęcam do tego, do czatowania. Ja będę przechodzić za chwilkę do głównego ćwiczenia. Ono będzie trwało tak no do 15 minut, a potem będziemy mieć jeszcze chwilę na jakąś rozmowę. Ania jest, Żabińska, cześć Aniu, super. Tu niektóre osoby będę znać, niektóre nie będę wiedziała, nie będę kojarzyła, a tu jak jest imię, nazwisko, to od razu wiem, kto to jest. Bardzo mi miło. Także zadbajcie teraz o to, abyście mieli taką fajną przestrzeń intymną, tak, żeby Wam nikt nie przeszkodził. Będziemy sobie zaraz to ćwiczyć. Najfajniej by było, gdybyście sobie słuchali tego na słuchawkach. No i zadbali po prostu o to, żeby Wam nikt nie przeszkadzał, tak? Jeszcze raz ponawiam pytanie, czy ktoś z Was ćwiczy już uważność? Albo ćwiczył? I skąd jesteście? Czy może ktoś jest spoza Polski? Bo widzę, że już jest 11 osób. Bardzo mi miło. Przed chwilą Filip, bo tutaj spora część osób, no, widziałam, że zainteresowana była bardzo tym moim projektem, właśnie z grupy Filipa Konopeckiego i miłośników Neville'a Goddarda. I tutaj właśnie widziałam, że przed chwilą Filip opublikował na YouTubie nasz wspólny live, także to bardzo fajne jest. No dobra, słuchajcie, przechodzimy. Czy jesteście gotowi do tego, żeby już sobie wejść w to ćwiczenie? Możecie tak naprawdę, nie musicie sobie mieć jakiegoś tam pozycji leżącej, absolutnie nie. Chodzi o to, żebyście wygodnie mogli usiąść. Czy jesteście gotowi? Czy mogę zaczynać? Zgłośnię troszkę muzykę.
No dobrze, to ja po prostu będę zaczynać, kochani, więc jest gotowa Monika. Dobrze. Więc zaczniemy od tego, żebyś zamknął oczy. Zamknij oczy. Jak zamykamy oczy, przechodzimy w taki inny tryb. Znika nam już z pola widzenia ta cała rzeczywistość, więc ten zmysł wzroku zewnętrznego się wyłącza. Teraz będziesz miała dla siebie czas, tylko, tylko dla siebie przez 15 minut. Będziesz skupiała się tylko na sobie. To jest taki święty czas, wspaniały czas, abyś dawała sobie samej uwagę. To bardzo naprawdę jest dobre, zarówno dla naszego ciała, jak i dla całego układu nerwowego i umysłu. Jedyne, co teraz masz do robienia, to obserwuj swój oddech. Zobacz, jak twoje ciało oddycha. Nie musisz tego wdechu brać głębszego, nie musisz go jakoś tak specjalnie wydłużać. Po prostu sobie tylko obserwuj swój własny oddech, jak twoje własne ciało teraz oddycha. Pomyśl przez chwilkę, jakie to jest ciekawe, że ono tak cały czas samo pracuje dla ciebie, oddycha, podtrzymuje twoje życie, nie musisz w ogóle o tym myśleć. To naturalne, że gdy się skupisz na oddechu, on zwykle staje się spokojniejszy, głębszy. Już na tym etapie możesz doświadczać takiego natłoku myśli, ale pamiętaj o jednej rzeczy. Nie dawaj mu zbyt dużej uwagi. Uwagę my tu się uczymy kierować świadomie naszą uwagę, więc wracaj po prostu do ćwiczenia, dlatego ja tu będę prowadzić taką narrację, żeby się tutaj za bardzo nie zagubić.
Zwróć uwagę, że Twoje ciało się staje bardziej zrelaksowane, gdy zamykasz oczy i już wiesz, że nic nie musisz robić więcej niż skupiać się na sobie samej. Super Ci idzie. Teraz za chwilkę zeskanuję ciało szybkim takim skanem, czyli będę mówić o poszczególnych częściach Twojego ciała, począwszy od góry, a Ty będziesz za tym moim głosem przenosić swoją uwagę właśnie w te miejsca. Zaczniemy od góry, czyli skup uwagę na swojej skórze głowy. To jest takie miejsce, które bardzo często się bezwiednie napina. Nieświadomie napinamy tam skórę, a przez to, że przynosimy tam naszą uwagę, ono może się odprężyć. Teraz przejdź uwagą na swoje czoło. Sprawdzaj, czy tam są jakieś napięcia, czy ono jest może zmarszczone, może ono jest napięte. Teraz niżej, skóra wokół oczu. Spokojnie oddychasz. Policzki, skóra wokół ust, wszystkie Twoje mięśnie, policzki, usta. Sprawdź, czy tam jest spokój, odprężenie, czy może jakiś grymas. Zawsze w takich chwilach mówię, żeby się nie stresować relaksacją. Pamiętaj, że robisz wszystko tak, jak umiesz. Robisz wszystko tak, jak umiesz. Ok, teraz zobacz, jak się mają Twoje żuchwy, szczęka, czy swobodnie jest bez napięć, język. Super. A teraz pomyśl o tylnej części głowy, czyli o karku. Płynnie przechodzi Twoja uwaga teraz na Twój kark. Może nigdy w życiu nie myślałaś o tym części swojego ciała. Tak po prostu świadomie. A ciało uwielbia, gdy się na nim koncentrujemy. To jest dla niego jak balsam. I teraz barki.
I teraz przechodzimy uwagą do prawej ręki, czyli skup się teraz na ramieniu, czyli tym odcinku do łokcia. Co to znaczy skup się? Jeżeli nie czujesz jakby tego miejsca świadomie, bo być może opierasz to ramię teraz o krzesło, możesz poczuć to miejsce styku z tym krzesłem. Jeżeli nie czujesz jakby świadomie swojego ramienia, to możesz po prostu sobie wyobrazić je. A możesz też je trochę przycisnąć do tego krzesła, żeby je poczuć. A możesz też sobie wyobrazić twoje ramię. Składa się z skóry, kości, mięśni, tkanek, układów. Dzisiaj nie będę mogła tak szczegółowo tego robić. Muszę pilnować czasu. I teraz idziemy niżej, przez łokieć do twojego przedramienia. Twoja uwaga przemieszcza się jak taka leniwa energia i idzie w stronę nadgarstka i wchodzi do dłoni. I nie przejmuj się, jeżeli to nie będzie takie płynne. Po prostu pamiętaj, że robisz to tak, jak potrafisz i tak jest okej. I teraz taki ważny moment. Zobacz, jaka jest różnica w odczuwaniu prawej ręki i lewej ręki. Jedna ręka będzie cięższa albo lżejsza. Cały czas spokojnie oddychasz. I teraz przenosimy uwagę na lewe ramię. I tak samo jak wtedy. Poczuj to swoje lewe ramię. Poczuj, wyobraź sobie, tak jak potrafisz. Skieruj tam po prostu swoją uwagę. Teraz łokieć lewy, lewe przedramię, lewa dłoń i obie ręce są już teraz bardziej odprężone niż były przedtem. Pozwól sobie odprężyć się. Pozwól sobie odpocząć teraz. I teraz wracamy troszeczkę wyżej i idziemy tutaj przez klatkę piersiową naszą uwagą. Czyli wchodzimy od szyi do wnętrza, zewnętrza. Też takim pasmem jakby skanujemy tą klatkę piersiową. Poczuj trochę swoje plecy, zwizualizuj być może, wyobraź sobie, być może niektórzy czują, to jest bardzo indywidualne.
Kręgosłup, klatka piersiowa i wnętrze, płuca, serce. Przy sercu zawsze proponuję się zatrzymać, pomyśleć chwilę o nim, nawet poczuć wdzięczność za to, że tak cały czas pracuje. Jak jeszcze byliśmy w brzuchu mamy, zaczęło i bije nieustannie dla Ciebie Twoje serce. Super. I idziemy troszkę niżej. Żołądek, wątroba, wszystkie organy brzucha, jelita, pas biodrowy. Troszeczkę przyspieszymy. Wszystkie organy pasa biodrowego. Jeżeli masz taką potrzebę i czujesz, że jakieś miejsce bardziej Cię zatrzymuje, możesz tam się zatrzymać, wziąć więcej wdechów tam. Ok, teraz jeszcze niżej schodzimy i idziemy do nóg. I schodzimy do prawej nogi. Twoja uwaga idzie do prawej nogi przez całe udo, do kolana, przez łydkę i do stopy. Ja wiem, że to dla niektórych może być za szybko, za wolno. Poczuj teraz różnicę między odczuwaniem prawej nogi i między odczuwaniem lewej nogi. I teraz idziemy do lewej nogi. Udo, kolano, łydka i stopa lewa. Spróbuj poczuć całe swoje ciało jednocześnie. Może Ci się to uda. Zobacz, jak ono sobie tak siedzi czy leży. To jest właśnie Twoje ciało. I przejdziemy teraz do głównego ćwiczenia. Troszeczkę nam, widzę, dłużej zejdzie. Chcę, żebyś jeszcze poczuła, poczuł tą różnicę, jak się w tej chwili czujesz, jak się czułaś wcześniej. Zobacz, jak to bardzo mocno wpływa na Twoje samopoczucie. I teraz głównym ćwiczeniem jest to, żebyś zobaczyła przed sobą, zobaczył kulistą energię. Taką kulę energetyczną, która objawi Ci się w jakimś kolorze. Ja nie wiem w jakim. Każdy z Was może zobaczyć inny lub też mieszankę kolorów.
Jak już zobaczysz ten kolor, to wyobraź sobie, że wdychasz ten kolor przez buzię czy przez nos, do środka, do siebie. Możesz sobie wyobrazić, że wypełnia całe Twoje ciało i przy wydechu wydychasz inny kolor. I to jest to klucz tego dzisiejszego ćwiczenia, które nazywa się kolorowy oddech. I teraz proszę, abyś poobserwowała w ciszy. To będzie taki krótki moment, bo później powiem, dlaczego krótki. I przypominam, wizualizujesz i skupiasz się na obserwowaniu tego procesu, gdy bierzesz wdech tym kolorem, a wydychasz inny kolor. Twój oddech niech będzie spokojny. Super Ci idzie. Ok. I za chwilę będziemy kończyć to ćwiczenie uważności. Także powolutku wychodź z tego ćwiczenia i wróć tu i teraz. Weź sobie tam ostatni wdech, wydech i w swoim tempie powolutku możesz otworzyć oczy. Będzie można odsłuchać, tak? I teraz bardzo proszę, abyście mi napisali, jakie macie odczucia, wrażenia.
Beata pisze, że super. Powiedzcie mi, czy się odprężyliście? Czy mieliście natłok myśli? Chcę powiedzieć, oczywiście czekam na Wasze komentarze. Monika mówi, że cudownie, cieszę się bardzo. I chciałabym Wam pokazać, jak tak prosty proces, który trwa zaledwie, no chyba nie wiem, 15 minut, niecałe trwało to ćwiczenie, jak bardzo może odmienić się nasz stan, jak cały czas mamy do czynienia i mamy to narzędzie ze sobą, wszędzie, gdzie jesteśmy. I gdy ćwiczymy taką uważność, tego typu ćwiczenia, ta medytacja jest u mnie na kanale, trwa 10 minut. To jest bardzo proste ćwiczenie uważności. Oczywiście ta relaksacja była dzisiaj dosyć długa, ja robię krótszą, ale biorę pod uwagę to, że może nie każdy szybko się tak zrelaksuje, więc zrobiłam ją dosyć krótką. Każde ćwiczenie uważności to będzie czy oddechowe, czy właśnie takie wizualizacyjne, czy skupianie się na oddechu, czy na swoim ciele, na sercu. To są niezwykle ćwiczenia mocne. To jest tak bardzo wielowarstwowe ćwiczenie, ta praktyka, bo nie to, że dajesz sobie uwagę, sobie samej, spędzasz czas ze sobą, to jeszcze skupiasz uwagę na swoim ciele, co jest cudowne. Właśnie, proszę, abyście polajkowali mi ten live, <laughs> żebyście mi tu więcej komentowali, będą miała większe zasięgi. Być może będę tak wskakiwała jak teraz, oczywiście będzie zapisany. Napiszcie mi jeszcze swoje wrażenia, bo to było chyba 10 osób na tej medytacji, a mam tylko 3 komentarze, czy od 3 osób komentarze zdaje się, czy 4? 3. Napiszcie mi właśnie, jak było. Możecie to udostępniać. Bardzo Was zachęcam, abyście po prostu zapraszali tutaj swoich znajomych, którzy, dzięki za lajki, którzy po prostu być może tego potrzebują, tak? Może znacie kogoś, kto... Właściwie tak naprawdę myślę, że wszyscy tego potrzebujemy. To jest takie odetchnienie. Napiszcie mi jeszcze, jakie mieliście kolory, czy Wam się podobało, czy poczuliście odprężenie, czy poczuliście różnicę między odczuwaniem ręki jednej i drugiej ręki, jednej i drugiej nogi. Czy mieliście takie odczucia? Bo to jest bardzo częste i to jest bardzo fajny fragment. Ania, że błogo, ekstra. Więc dlaczego sobie tej błogości nie dawać, prawda? Dlaczego sobie tej błogości nie dawać samemu takimi 10 to przepraszam, wyskoczyłam na chwilę. To jest o wiele lepsze niż jakiekolwiek Wiesz, bierny relaks. Ja nie mam nic przeciwko scrollowaniu, bo każdy to robi prawie, ale to jest tak mocne i tak głębokie doświadczenie, że chcę się do tego wracać, więc ja tutaj bardzo zachęcam wszystkich do tego. To jest właściwie moja taka misja, bo mnie bardzo wkurza to, jak my mamy kiepską relację ze sobą. A uczestnicy moich zajęć stacjonarnych, które tutaj w Tomaszowie prowadzę, bardzo odmienili swoje życie dzięki tej praktyce. I ja między innymi dzięki temu też widzę, jak to jest potężna moc bycia w tej przestrzeni tu i teraz. Tak naprawdę dla mnie to jest bycia ze sobą, w sobie. I tą głębię mamy zawsze i wszędzie. I na przykład ćwicząc często takie ćwiczenie, takie proste ćwiczenie, proszę o lajkowanie i proszę o komentarze jeszcze, jakie mieliście kolory, jak się czujecie, powoduje to, że możemy stworzyć sobie taki mindhack i w momencie, kiedy czujemy się ze żółty-zielony, Monika. Ciekawe, fajnie. Mam wrażenie, że mam lepsze krążenie w nogach. Są lżejsze. Wow, Alicja. Ciekawe. Słuchajcie, fantastyczne rzeczy się dzieją. Ja bym powiedziała i wcale nie przesadzę, mówiąc, że się cuda dzieją, kiedy my po prostu się do siebie zbliżamy. Srebro, czerwień. Wow! Bardzo ciekawe połączenie, takiego jeszcze nie widziałam. Więc jeżeli ćwiczymy już dłużej sobie takie właśnie ćwiczenia, stwarzamy sobie taki mindhack i na przykład jeżeli jestem w pracy i niezbyt dobrze się czuję, albo idę na jakieś spotkanie, albo coś mnie zestresowało, to ja po prostu sobie wezmę ten żółty, zielony, albo na przykład srebrny i czerwony. I ja po prostu, ja już jestem w innym stanie, bo ja wiem, ja mam dobrze wyćwiczone to i ja w tym momencie wchodzę w inny tryb, inny stan. Ja Wam to bardzo polecam. Dla mnie to jest droga do wolności. W ogóle relacja ze sobą jest drogą do wolności, jest podstawą, jest korzeniem wszelkiej zmiany na lepsze. Czy to będzie zmanifestowanie swojego lepszego życia, czy to będzie wyciszanie się przy jakichś tam natręctwach czy lękach. Już muszę kończyć, bo generalnie założyłam sobie, że będziemy tutaj pół godzinki. Zaczęłam trochę później, może następnym razem będziemy tutaj technicznie się szybciej uwinę i będziemy wcześniej, zaczniemy to punktualnie. Zachęcam Was, żebyście polecali to innym. Spotykamy się jutro o tej samej porze, kochani, więc do zobaczenia. Dlatego robię to też na tutaj, bardzo proszę Monika, robię to tutaj na YouTubie, ponieważ to jest taka platforma, na którą każdy wejdzie i po prostu czy ma social media, czy nie ma social media, to wejdzie tutaj na ten. I poza tym jeszcze mam urlop, więc wyjeżdżam i będzie to dla mnie prostsze robić to na jednej platformie. Także kochani moi, wszystkiego najlepszego. <laughs> Do jutra. Zachęcam do... No jutro będziecie mieli to ćwiczenie, tak? Miłego wieczoru.
Teraz jakoś to muszę zakończyć chyba, nie wiem jak. <laughs> Ja też dziękuję, dziękuję, że byliście.